Siema widzowie, w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak wgrywać pluginy na nasz serwer lokalny, który ostatnio stworzyliśmy i udostępniliśmy. A także pokażę wam w dzisiejszym odcinku, jak spowodować właśnie pluginem pewnym, żeby gracze z każdej wersji, od wersji jeden osiem do chyba najnowszej, z tego co kojarzę, mogli dołączyć na nasz serwer. Bo tak mogliśmy tylko z jeden dziewiętnaście cztery. Także pierwszą rzeczą, którą zrobimy, jest pobranie naszego pluginu. Ja właśnie zainstaluję plugin viaversion, bo on będzie odpowiadał za to, żebyśmy właśnie mogli dołączyć z każdej wersji. Także klikamy Download Now. Tu nam się pobiera. Jeszcze drugi plugin viabackwards. I też klikamy Download. Tutaj. Z tej strony będziemy pobierać pluginy z różnych stron. I tutaj nam się coś takiego tworzy i klikamy Download. I tutaj wybieramy, my mamy, możemy wybrać Waterfall, czyli proxy, tu jest Velocity, to też jest proxy, ale my wybieramy na zwykły serwer. No i tutaj zachowujemy. Wszystko ładnie. To już można sobie na razie wyłączyć, ja sobie to zostawię. I teraz tutaj, jak mamy nasz ten serwer i otworzymy sobie pobrane pliki, to tutaj mamy te y, różne te właśnie, no, pluginy dwa. One są jako pliki kropka jar. Tutaj jest nazwa pluginu i najczęściej wersja, a później jest kropka jar. Dlatego zaznaczamy to sobie i klikamy albo wytnij, albo kopiuj. Ja sobie dam wytnij. I teraz tutaj, jak mamy nasz serwer, to sobie tutaj wchodzimy w zakładkę plugins i tutaj wklejamy to po prostu. I teraz uruchamiamy sobie od nowa serwer, albo włączamy po prostu. Włączamy sobie naszego Playita. Włączamy sobie Minecrafta. Serwer jest na wersji jeden dziewiętnaście cztery, ale ja spróbuję dołączyć z wersji, powiedzmy, jeden dwadzieścia sześć.
To sobie można zminimalizować. To też, tylko żeby nie dać X, żeby nie wyłączyć, bo nam się to wtedy wyłączy. W tym czasie, co mi się Minecraft włącza, pokażę wam różne inne rzeczy. Na przykład to jest coś takiego jak whitelist kropka json. I tutaj jest coś takiego w środku. I tu można wpisać swój nick. I jak zapiszecie sobie to i wejdziecie w server properties, to tutaj jest coś takiego jak whitelist i to jest na false. Ale jak to dacie na true i na przykład tutaj będzie jeszcze przecinek. Czekajcie, bo usunąłem ten nawias. Nie ten, ten. Jak tutaj zrobicie przecinek i powiedzmy los, losowy nick raz, dwa, trzy będzie jeszcze, to i jak to zapiszecie, to tylko te dwie osoby, jak tutaj dacie na true, będą mogli, mogły dołączyć na nasz serwer. Ja chcę, żeby każdy mógł dołączyć. To sobie na razie wyczyszczę i zostawiam tak samo. Dobra, Minecraft mi się włączył. Teraz jak wejdę na ten, na swój serwer, tu mam tego splayita kropka g g I P S, a nie localhost. To możecie zauważyć, że jestem w wersji jeden dwadzieścia sześć, a serwer jest na wersji jeden dziewiętnaście cztery. Z tego co ja, że można to gdzieś tutaj sprawdzić. Chyba Spigot. Hmm. Spigot serwer. Nie, to nie tu. Gdzieś to było można sprawdzić z tego, co ja kojarzę. Hmm. Dobra, w każdym razie mamy to po prostu serwer na wersji jeden dwadzieścia sześć, a y, znaczy serwer na wersji jeden dziewiętnaście cztery, a Minecrafta mamy na wersji jeden dwadzieścia sześć. Także ja sobie, ja wam jeszcze pokażę, y, jak na przykład używać pluginu Word, World Edit. Tutaj mamy World Edita, można pobrać najnowszą wersję. Teraz jak nam się to pobierze, Mm. To przenosimy sobie to tutaj po prostu. I zamiast wyłączać i włączać, bo teraz jak to tu przenieśliśmy, to jak użyjemy komendy WorldEdita, czyli ukośnik, ukośnik wand, to nic się nie stanie, ale jak wpiszemy ukośnik reload i no wyskoczy na czacie, że reload complete. A, czekajcie. A, bo jak się instaluje pluginy, to się powinno, czy właśnie z niektórymi tak jest, że się powinno, yy, no, powinno wyłączyć serwer, ale z niektórymi po prostu wpiszcie komendę reload, poczekajcie chwilę i jak wam ten, o, wywaliło mnie, to może teraz będzie. Nie, dobra, to trzeba wpisać stop. Serwer nam się wyłączy, tutaj wyłą- zniknął w ogóle stąd, tu, stąd nasz ten serwer i teraz po prostu od nowa włączamy go. To nam wszystko w konsoli pokazuje. I teraz jak dołączymy ponownie, to o ile mamy dobrą wersję WorldEdita, to wszystko powinno nam działać. Chyba złą wersję WorldEdita właśnie zainstalowałem. Zaraz zobaczymy. Tak, bo nie ma folderu WorldEdit. Jest viaversion tutaj folder. Tu jest viabackwards, tu jest Skins Restorer. Te dwa to są serwerowe normalnie pluginy. Te. Także najprawdopodobniej właśnie złą wersję pobrałem. A bo tutaj pobrałem wersję od Minecrafta jeden dwadzieścia dwa do jeden dwadzieścia jeden kropka trzy, a właśnie mamy na tej na jeden dziewiętnaście cztery, dlatego tutaj wybieramy sobie wersję jeden dziewiętnaście cztery. I tu mamy ten, najlepiej najnowsze stąd pobrać i kliknąć download teraz. Jak sobie teraz odświeżymy i mamy ten nowszego, znaczy starszego WorldEdita, który jest dla naszej wersji, to tego sobie można starego, znaczy nowego usunąć. Tego i siedem trzy dziewięć. I jak usuniemy sobie, to teraz jak wpiszemy reload, To jak wpiszemy ukośnik P L, to już mamy tutaj World Edita też na zielono. I teraz jak wpiszemy komendę World Edita, czyli ukośnik, ukośnik wand, to dostaniemy drewnianą siekierkę. To jest zwykła drewniana siekiera z Creative'a, ale no, przez ten plugin, że mamy World Edita, to możemy na przykład tutaj klikając lewym przyciskiem myszy zaznaczyć sobie jedną pozycję, a tutaj drugą pozycję i wpisać ukośnik, ukośnik set i tutaj air, czyli powietrze po angielsku, albo po prostu zero. I nam wyczyści ten cały obszar, który zaznaczyliśmy. E, możemy na przykład zrobić, wyczyścić sobie duży teren. To jest dużo szybsze niż komenda fill zwykła z Minecrafta. Na przykład stąd po prostu zaznaczę sobie, lecę do góry. Zamiast zaznaczać siekierką, na przykład jakbym miał tutaj w powietrzu zaznaczyć, to jak klikam, nic się nie dzieje. Prawym przyciskiem myszy, to można wpisać ukośnik, ukośnik, pos dwa, czyli pozycja druga albo pos jeden. Ja sobie wybieram pos dwa i teraz jak wpiszę jeszcze raz set zero, no to nam wyczyści bardzo szybko ten obszar cały. Tylko tu nam woda wpływa. Dlatego możemy na przykład zrobić sobie ściany jeszcze. No, wywaliło mnie. Także zaznaczamy sobie ten klocek, bo chcia-, chcemy te wszystkie ściany odtąd tam do, do góry po prostu. Także lecimy na górę tu, tu do tego klocka i można na przykład teraz wpisać ukośnik up i powiedzmy dwadzieścia. I nas przeteleportuje i postawi na szkle dwadzieścia bloków wyżej. Klikamy drugim przyciskiem myszy i zamiast ukośnik, ukośnik set, że, bo to by nam całe to wypełniło, nawet wam pokażę. Powiedzmy obsid-, obsidian i redstone block. To nam to wypełni cały ten obszar redstone'em i, bloka, i blokami obsydianu. Dlatego ja sobie dam undo, żeby to cofnąć. I wpiszemy sobie zamiast tego set, ukośnik, ukośnik, walls. I tutaj wpisujemy bloki, na przykład właśnie red, czyli czerwona wełna, przecinek, redstone block, przecinek, obsidian. I nam zrobiło ściany z tych bloków. Jeszcze można sobie zrobić podłogę szybciutko. Stąd pyk.
Dotąd. I zamiast walls wpiszemy sobie set. W następnym odcinku pokażę Wam, jak zrobić, żeby zwykły gracz nie mógł tych bloków niszczyć. Yy, I jak ustawić właśnie spawna. Na przykład tutaj zbudujemy sobie spawna. Powiedzmy, jakbym chciał, w następnym odcinku Wam pokażę, jakbym chciał, jak zrobić, żeby na przykład w tym miejscu nam się gracze spawnowali. Myślę, że mogę się z Wami na dzisiaj pożegnać już. Także siema, dzięki za oglądanie. Jeśli Wam pomogłem, to subskrybujcie, lajkujcie, udostępnijcie ten film jak największej ilości osób, żeby też mogły się czegoś tutaj fajnego dowiedzieć. Pluginów jeszcze. Powiem Wam, że są setki tysięcy. W całym Minecrafcie każdy plugin robi coś innego. I pluginy to jest podstawa robienia serwera Minecraft. Także siema.